Nowy.
No cześć, cześć. Dzisiaj nagrywamy na Fortnite, już piąta próba. Bo ten tutaj świr, który siedzi obok mnie, <laughs> to on oczywiście bla bla bla, coś tam, coś tam. Musiał mi skasować wszystkie odcinki. Ale dobra, liga otwarta. Dobra. Jedna dywizja 2. Łączenie. Liga otwarta. Gra, gotowość. Tak, najulubieńszy nasz taniec, ale wybierz Harley Quinn, Borys.
Nie wiem, wolę to.
Ej, a spróbuj tamten taniec z tamtym sercami z Harley Quinn. To będzie dobre.
Wolę już to fotkę, wolę już.
Czekajcie. Dobra. Próby <laughs> tego. Tu liga otwarta i...
O, Dywizja 1 dopiero, bo nie grałem często.
Dawno nie grał.
Gram na solo niż na arenie.
Właśnie, on częściej gra na solo. Buduj przez cały czas, Borys.
Poczekaj, nie mam żadnych maców.
Dobra, ten to już sobie spada.
Dopiero w busie bojowym.
No, wiem. Ej, a spróbuj polecieć busem bojowym do końca mapki. Zobaczymy, co się stanie. Zrób to dla widzów, Borys.
Wywalić cię po prostu, wywalić cię bus.
Sam wyskoczyłeś.
Wiem, bo słyszałem takiego pana nieszczęśliwego bojowo. To jest ten sam samolot, co ja mam. Tam o. O, już tu znaczek zapytania nawet. Lecę obok. Mi żaden świr nie podjechał.
Za dużo mamy światła, Borys. Dobra. Widzimy się w kolejnym odcineczku z Minecrafta. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem.